Siema, z tej strony Eryk, a to mój kolejny odcinek z Need for Speed Most Wanted. I dzisiaj będziemy znowu się ścigać kraksy i takie wszystkie duperele. Może to dzisiaj będzie w dzisiejszym odcinku, jak codziennie w GTA San Andreas, jak cały czas GTA San Andreas. Nie codziennie, bo ja codziennie nagrywam. I to możliwe, że już ostatni odcinek tuż przed wyjazdem na wakacje, więc następne odcinki będą się pojawiać możliwe już pod koniec lipca. Lub nawet w sierpniu. Jak na razie mam 22 FPS, już rozwiązany malutki problem. To znaczy rozdzielczości, no niestety będę nagrywać na 800 na 600. Niestety, ale to ja nic nie poradzę. Z Turbo Boostem działa o wiele gorzej, mimo że w GTA działa jakoś lepiej z tym Turbo Boostem, a też rozdzielczość nie jest. Też rozdzielczość nie jest tak fajnie, bo gdybym wziął rozdzielczość na HD, czyli 1023 na 720, gdy nieco bym musiał te wszystkie wymagania na minimum wziąć oprócz rozdzielczości, a gdy to by była rozdzielczość 800 na 600, to niestety musiałbym wziąć na niektóre te części tak wymagania, że tak powiem, na średnio, albo nawet na wysokie, ale próbowałem raz, ale możliwe, że w niektórych częściach, raczej powiem, w niektórych momentach będzie się zacinać, więc no to ja nic nie poradzę. Dzisiaj czeka mnie dzisiaj trzy wyścigi, parę jeszcze wyścigów policyjnych zrobimy. A że jeżeli będę mieć jeszcze czas na pokonanie 15, to zobaczymy, czy będzie, czy nie będzie. Zależy, jak długo będzie to wszystko, mam nadzieję, że nie będę tak dużo razy przychodzić, więc czas powinienem mieć. I jumpo! Już poszedł, już poszły drzwi. Prawy dolny róg też. Szczerze, gry wyścigowe na YouTube to nie są aż takie klimaty aż do komentowania. What the A raczej może. Chyba że w niektórych sytuacjach, że pościgi policyjne, to wtedy też się komentuje. A jeżeli chodzi o wyścigi, no to nie ma za bardzo sensu komentować, ale ja komentuję tak. Dla przyjemności, żeby nie czuć taki samotny. I to dla was jeszcze. Mimo że dopiero 5 subskrypcji. Przez te 3 miesiące 5 subskrypcji, aby. Mimo że już nikt tak starszych nie ogląda, starszych Gier nie ogląda. Ale ja tak zrobię sobie. Sobie każdy mógł sobie jeszcze. Może niektórzy jeszcze sobie popatrzą. Awansowanie na czarnej liście jest znowu czytanie. Dostać się na jeszcze czarnej listy za łatwy dostęp do czarnej listy możesz uzyskać z kryjówki za pomocą systemu wyzwań. Tam opisywane są twoje postępy i wymagania, które musisz spełnić, aby rzucić wyzwanie przeciwnikowi. Wyścigi można rozpocząć w dwa sposoby: podjeżdżając do flagi zatrzymanej na mapie lub wybierając odpowiednią pozycję z menu czarnej listy. Kamienie milowe, zanim będziesz mógł rzucić wyzwanie. Każdy z kierowca z czarnej listy każe ci dowieść, że jesteś coś wart. Jesteś coś wart. Kamienie milowe możesz wybrać z czarnej listy. Notowania. Im wyższe, tym bardziej jesteś poszukiwany przez policję i tym większą twoją reputację. Na czarnej liście notowania zwiększają się za każdą sekundę ucieczki pościgu. Im większe zainteresowanie policji, tym większe notowania. Oraz za unieruchamianie wozów policyjnych podczas pościgu. Notowania zwiększają się jedynie wtedy, gdy uda ci się uciec przed policją. Pościg możesz rozpocząć, wybierając odpowiednią imprezę z kategorii notowania czarnej liście. Achy. Stój. Dobra, następny wyścig. Wow. No ale już tak przycina już trochę. O, chciałem taki zrobić perfekt, taki doskonały start. Doskonały start, doskonały start. Pipi brum brum fiu. Cadillac. Miranda, what the f... No musiałem spojrzeć na tablicę wyników. Na tą tablicę wyników. Nie nabierzesz mi dzisiaj. Kurde, ale no nie nagrywam Minecrafta i nie wiadomo, czy będę dalej nagrywać. Strasznie się FPS zaczyna nawet przy Optifine z tymi całymi opcjami grafiki, że tak wszystkie te powłącza, takie efekty, takie różne. Udławcie się pączkiem. Na nic, na nic. Dobra, Minecraft. Też Optifine nie działa. Optifine, jakby nikt nie wie, to jest jakby specjalny jakby mod do różnych szczegółów, do wyłączenia i do wyłączenia. Tam możesz wybierać opcje do większości, kurde, co z większości chciałem powiedzieć. Do zwiększenia FPS-ów. Niestety to mi nie zwiększa FPS-ów. Boże no! Odcinek za odcinkiem, a ja muszę się jąkać.
O kurde! Spowalniacza na razie nie użyłem, to na razie nie taka chwila. Minecraft znowu to samo. Więc możliwe, że Minecraft to nie będzie tak chciałem zrobić odcinek z Netherem, bo znalazłem diamenty. Znowu z tymi diamentami usunąłem odcinek, ale możliwe, że w kiedyś sobie... Ty mnie doganiasz!
Heading east past Can I get a unit started on this?
Ty mnie doganiasz! Ale nie wygrasz w wyścigu.
Stand by for vehicle description. We're having a hard time with our translator.
Gońcie jego, gońcie jego, pitch please, gońcie jego.
I'm nearby that location. I'll take that call for you.
Kurde no. Musi być nadzieja, dobra, przyspieszam, przyspieszam. Flara mnie dogania. Może wygram ten wyścig. Może wygram. Albo nie wygram. O, no, musiałem zdriftować teraz. No dobra, trzeci, kurde, ale może bym lepiej stuningował jakieś osiągi. Masz, kurde! No cóż, osiągnąć stuningowałem jeszcze to tak musiałem cały czas gadać, więc to mnie troszeczkę rozproszyło. Ja do was zaraz wrócę, aby skończyć z tym wszystkim, raczej skończyć z tym wyścigiem, ale wpierw stuninguję osiągi. Dobra, powinno być już lepiej, zobaczymy. Stuningowałem silnik, znaczy domontowałem silnik. Pakiet wyścigowy, więc powinno być teraz trochę w porządku. Troszeczkę powinno już szybciej jechać. No już trochę lepiej. A nie tak bez osiągów jechać. Już 200, nice. Ty, FPS mi lepiej trochę chodzę. Nice. Od razu domontować silnik, pakiet wyścigowy i już FPS-y poszły do góry do 30 FPS-ów. Ło, teraz to, o Boże. Odwołuję to, co powiedziałem, bo nie mogę przewidzieć, ile FPS-ów będę mieć. O Jezu, 240 na godzinę. Like a boss. Już chciałem domontować ten silnik, żeby potem już nie było. Teraz muszę użyć spowalniacza. Wii, no kurde. Będzie ziutek.
Go, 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 go. Tak, wygrałem. Zawsze takie robię sceny na finiszu. Proszę nie więcej czytania, dziękuję. Chyba nie wiem. Ten wyścig tyle przyszedłem raczej. Tu już 2 minuty ileś. To jeszcze raz musiałem mieć 4 minuty ileś. 7 minut chyba nagrywam już. Kogo obchodzi, ile nagrywam? Ważne, że nagrywam. O kurde no! Zawsze chcę zrobić perfekcyjny start. Nie udaje mi się to. Znaczy doskonale, bo nie ma takiego czegoś jak perfekcyjne. Albo perfekt. Czy perfekcyjne to było dobrze. Next game Saturday. Nie, nie chcę. A po drugie dziś po południu to no będę na wakacjach. Jak taka cisza się zrobiła. No ale jak tutaj nic się nie dzieje, dobra, się tak się działo. Zawsze jak coś muszę mówić, to się zawsze coś dzieje. A! Wolf, papa. Bałwan nawet jest! Snowman, a ty nie w zimę? Wow, nagle jak mi się powiększyły FPS-y. Kurde, czego mówię cały czas o FPS-ach? Obiecuję, że więcej nie będę mówić o tym, wiecie co. No, spadła samochody.
Oczywiście wszędzie musi zlecieć. Mówiłem, że ja nie będę! Bałwan nara, do zimy. Do zimy. Ale daleko go zostawiłem. To mam 100% szans, że ja wygram. Znaczy w 100% wygram. Ptaszki sobie latają. Międzyczas 14 sekund, to 64 sekundy. Skręć w lewo i wygrałeś. Oczywiście nie ma takiego finiszu bez driftu. Dobra, słyszycie to. Pościg, szkolenie i od razu. A nie, nie miałem mówić, nie miałem mówić, nie miałem mówić.
He's trying to shut us down.
Nie powiedziałem, nie powiedziałem.
Now, if you get into pursuit with him, the longer you go, the more heat you bring down on your ride. The more heat, the more cops. To get out of a tight spot, just crash into objects on the road. I call them pursuit breakers. When you hit one, it either takes out the cop or forces him to stop and deal with the aftermath. Trust me, it works. Each pursuit breaker is marked in the world with a pursuit breaker icon. Now, to drop the heat on your ride, just park in a safe house for a while. Cops lose interest in rides that disappear from the streets. But if you need to drop your heat fast, roll into a shop and change your look. Body kits, paints, it don't matter. As long as they can't recognize your ride.
Ciągniesz, malina. A fotoradary zaliczyłem z driftami. I nie, no znowu czytanie. Dobra, przeczytam, żeby... Podstawowe zasady unikania gliniarzy. Policja z Rockport cały czas szuka piratów drogowych. Oto kilka rad. Odległość, aby uciec. Zwiększ dystans pomiędzy sobą a policją tak długo, jak będą cię widzieć. Nie masz szans na ucieczkę. Boże, jak mi się ostatnio. Wybierz trasę, na której możesz wykonać parę szybkich manewrów i wykorzystaj ruch uliczny, aby zgubić pościg. Nie zakładaj z góry, że zgubisz go na autostradzie. Być śpisz wezmę Lamborghini i fiu! Ukrywanie się, kiedy znikniesz policji z oczu, rozpoczną się poszukiwania. Znajdź jakiegoś kryjówki lub obserwuj radar i przez jakiś czas unikaj radiowozów. Kryjówki są zaznaczone na minimapie jako niebieskie kółka.
Utrudniacze pościgu. Jeśli policja siedzi na ogonie, szukaj utrudniaczy pościgu, dzięki którym ją zgubisz, są zaznaczone trójkątami na minimapie. Posiłki! Gdy zmniejszy się liczba ścigających się radiowozów, policjanci wezmą posiłki. Postaraj się ich zgubić, zanim przyjedzie wsparcie, bo będziesz mieć na głowie więcej przeciwników. Czas do pojawienia się wsparcia jest wyświetlany na pasku pościgu. Już kurde nie mam tego poprawnego polskiego akcentu, więc wiecie, jak to jest. Pościgi policyjne. Kamienie milowe, daj kamienia. Pozwól, że do ciebie dotknę, dziękuję. Dobra, w 4 minuty muszę zgubić. I 2 minuty muszę sami się ścigać. Bułka z masłem orzechowym, pistacjowym. Co jak teraz pistacjowym masło orzechowe? Masło orzechowe wystarczy.
I'm clearing units right now.
Lewa, prawa, a dobra, cię. Nie, dobra, tak to policja. Taka fajna muzyka interakcyjna. Interaktywna, Boże. Chodź ty tu, ziutek. Ziutek, chodź tu, chodź tu, tatusia. Jest jeszcze jeden. Witamy w klubie pościgu. Witamy w pościgu policyjnym. Zapraszam na rozkoszną jazdę przepychanki, zaliczyłem perfekcyjnie. Tak samo ani nie zniszczyłem radiowozu. Ha, sami niszczą samochody, no bez jaj. Goń się, kurde. Ma ta blokadę drogową. <laughs> Haha. Dało radę? Nie dało. Wygrałem! I'm so happy. Wow! Chcieli mnie nabrać. Easter egg tam jest. Tak, zniszczył się sam radiowóz. Zniszczył się sam radiowóz, what the fuck? To już nie przypomina polskiego.
Bravo 24.
Aaaa!
Advise on your situation.
Karwasz, barabasz. Była próba czasowa teraz. Muszę jakoś spowolnić ich. Znaczy zgubić ich. What the fuck? Co się stało?
Roger that, Sierra 20. Detailing units now.
Co to kurde było? A mata, udławta się.
Ani jednego, bitch, please.
Units in the area be advised. The code 6 suspect was last seen southbound through the campus interchange. Supervisor indicates he wants a quadrant set up east of the suspect's.
Yeah. Ale co to kurde było?
Consider call still code 6.
Co to nagle było z tym tirem? Jezus, to było. Kurde no. Dobra, nieważne.
Hey man, that chump Sonny is looking for a run. He's still pretty fresh on the blacklist, so now's your chance. Don't blow it.
Nie wiem, czy teraz może wykonywać. A dobra, przejdziemy sobie teraz. Renderowanie tego trochę potrwało. To bo trochę zajęło. Nie wiem, czy teraz może wykonywać, czy później. Chyba lepiej później, dobra. To by było może na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pełno kraksy oraz momentu what the fuck z tą ciężarówką, więc nie naprawdę co się stało z tą ciężarówką, nagle jakiś helikopter by coś romnął w tego. To... Przestań się mylić, proszę! Tak to jest, jak człowiek zapomina już polskiego, jest za granicą i tak dalej. Nie wiem, co się stało z tym tirem. O dobra, to by było na tyle, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, kliknijcie w kciuka górę. Ja się z wami żegnam i to by było już na tyle. A więc powrócimy już może za 3-4 tygodnie. A więc na razie, cześć.